Siemano mordy, jestem Fenkuuu. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie zdobywać ektoplazmę, bo po pierwsze jest nam potrzebne na stworzenie przywołania Pumpkin Moona i wtedy będziemy mogli wydropić drewno, z tego co mi się wydaje, nie jestem tego w sumie pewny, ale raczej tak. I później z tego drewna się robi zbroję na przywoływacza, która będzie nam potrzebna do siedzenia ogólnie w awczarce, taka chyba najlepsza zbroja, jaką na razie będziemy mogli zrobić, to jest w ogóle chyba przednajlepsza zbroja na przywoływacza, żeśmy sobie tutaj siedzieli, jeszcze takie, to trzeba dokończyć, tym się zajmiemy w którymś tam odcinku i zaczniemy od razu budować następną arenę. I tak, tutaj trzeba będzie to wszystko załatać dookoła i w ogóle wybudować najlepiej jakiś tunel gdzieś z kabli, być może tutaj dotąd, czy gdzieś tutaj. To już trzeba będzie się przekopać z kablami, to w sumie chyba nie jest daleko, chociaż nie wiem, zobaczymy, pewnie dużo golda to będzie kosztować. Żebym po prostu się tam mógł teleportować. Tu też nie wiem, czy to jest wymagane, czy po prostu będę mógł sobie tam za każdym razem wchodzić, czy po prostu, nie wiem, jakoś dołem będę tam przechodził. No nie wiem, na pewno musimy zrobić sobie jakieś tam przejście. Chyba powinienem już tam w ogóle iść do lochów tych, które mam całą głośną muzykę. Co jeszcze właśnie z tego dropi nam zbroja na maga, dosyć fajna, więc też będziemy sobie chcieli ogarnąć jakieś czary ciekawe. Mam jeden w ekwipunku chyba. Ciekawy, nie, dobra, jednak nie mam. Może sobie coś ciekawego nam dropnie. Chciałbym jeszcze na Solar Eclipse wydropić tego drona, o którym wam mówiłem. To też zajmie troszeczkę czasu, więc nie wiem, czy będę chciał to robić na odcinku, czy poza, bo w sumie Solar Eclipse już biliśmy raz, czyli zaćmienie słońca. Więc chyba nie ma sensu drugi raz, po prostu sobie będę to przywoływał i będę to bił, bo to jednak ciężko jest wydropić. 3% szans to jest wydropienie na to. Ale to dropi tylko chyba z dronów, które tam latają, a te drony chyba są rzadko, no nie wiem. Zobaczymy, przynajmniej nie kojarzę, żeby były jakoś super często. Co to jest? Sztandar wywalone. Ogólnie to na YouTubie jest jakaś dziwna taka sytuacja. Ja od zawsze miałem wywalone na Facebooka, Instagrama i w ogóle. Jedynym portalem, który się dla mnie liczył, jest YouTube, od serca, bo po prostu na Facebooku się nic nie dzieje, na Instagramie, Instagram wszedł za późno, więc już mi się nie chciało go po prostu, w sensie, że jakby wszedł szybciej, to pewnie bym go używał, ale nie mam jakiejś super mega potrzeby używania, jedyne co używam to jest YouTube i Messenger, bo po prostu nie mam po co. No i na YouTubie właśnie wytworzył się taki trend, jak wszedł kamerzysta, że i Kruszwil, że w ogóle bogactwo i w ogóle być spoko. I później wybił się, w sensie, że teraz zaczął się wybijać, ja go zauważyłem już wcześniej, że ktoś taki był, jak Sasha, wybił go chyba Boxdel, nagrywając z nim czy coś takiego, nie wiem, na pewno chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że ziomuś zaczął mieć jakieś większe zasięgi w ogóle i jego kanał skupia się wokół samochodów, bo wydaje mi się, że jest osobą po prostu, która lubi samochody i łączy go i kamerzystę to, że podobno kiedyś byli biedni, teraz są bogaci, mają swoją firmę i oni używają tacy, no nie wiem, kamerzysty nie znam, bo nie oglądam go. O nie, nie może to zabić okultysty.
Muszę ściągnąć tą zbroję, bo jakbym go zaatakował, to bym miał lipę. Tutaj są okultyści i później właśnie można się z nimi bić, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc dobra, lecimy sobie w dół i zaraz sobie dopiero tą zbroję założę. Okej, dobra, z czym będziemy walczyli? Tym? O, tutaj wydaje mi się, że to jest najlepsza broń. Fajnie by było sobie znaleźć jakieś miejsce z tą lampką taką, która nam świeci. No i właśnie wracając do kamerzysty w ogóle. O, tutaj w ogóle można mieć klucz z Hollow. Hollow chyba tak. Oni właśnie niby się nie szpanują, że są bogaci czy coś, ale cały czas mówią, ja bym mógł mieć tyle pieniędzy, dla mnie przyjaźń jest najważniejsza. W sensie, że to są takie osoby, które gadają o czymś, o czym się nie powinno gadać, bo to w sumie twoja sprawa, co robisz z pieniędzmi. Czyli na przykład, nie wiem, jeżeli dużo zarabiasz i nie wydajesz tego na głupoty, a ja nie muszę tego zakładać. <laughs> No. I właśnie oni się strasznie tym odnoszą z tym tak jakby, znaczy dobra, kamerzysta nie, ale ten Sasza, że no on to jest ogólnie spoko, dla niego pieniądze nie są najważniejsze, bo ma je, najważniejsza jest przyjaźń i w ogóle. I to jest dla mnie strasznie dziwne, bo wiadomo, że przyjaźń jest ważna i w ogóle, tylko że on do tego podchodzi w taki książkowy sposób, pomimo tego, że tak jakby robi to dla szpanu, strasznie za bardzo to podkreśla, nie wiem. Jakby normalna osoba po prostu miała to... Nie wiem, czy normalna osoba by mówiła, no ogólnie dla mnie pieniądze nie są najważniejsze, jeżdżę sobie Mustangiem, tutaj jest mój drugi drogi samochód, no ogólnie to mam dwa duże mieszkania, jakbym chciał, coś tam, coś tam. Podkreślają to na każdym kroku, że to nie jest ważne i w ogóle tak strasznie się tym afiszują. I nie wiem, jeżeli na przykład jest ktoś, dla kogo pieniądze nie są ważne, to mówiliście sobie spoko, dla niego nie są pieniądze ważne, ale jakby powtarzał wam to codziennie, że no dla mnie pieniądze nie są ważne, albo na każdym kroku, że dla mnie pieniądze nie są ważne, to to już się staje powoli takie denerwujące. Ja wiem, że ja go nie muszę oglądać, ale to jest dla mnie strasznie dziwne, po prostu taki typ ludzi, którzy mówią o czymś. Co dostałem? Co to jest? Przecież to jest to samo, co mój świetlik. A nie, to jest fajniejsze. O fuck, ile to bije, lol, tego się nie spodziewałem.
Wow, ja zawsze byłem ciekawy, skąd to dropi. To jest chyba lepsze od normalnego. No i właśnie ja sobie teraz tak rozkminiam, bo on przed chwilą sobie oglądam jakiegoś shota, że on mówi, że kamerzysta, jakiś tam kolega, czy ktoś tam, chyba Olejnik, albo to nawet nie on, mówił, że on traktuje bardzo źle swoich rodziców, coś tam, on zabłądził po drodze i traktuję to jak taki przykład z książki w sumie, wygląda tak jak mówi to tak jakby. Tak jak w każdej książce mówią i w szkole i w ogóle w bajkach, że to jest taka bajka z takim morałem czy coś. Dobra, zaraz umrę tutaj w ogóle, mam 9 HP i nie mam potki. Lipa straszna, no ale trudno, raczej nic nie zrobię. W ogóle to jest strasznie kozackie to światło, podoba mi się. Bo lata tak jak w sumie kieruje strzałką, szybciej właśnie ode mnie. Nie wiem, czy świeci bardziej od tego świetlika, ale podoba mi się, jak to działa. Mogę na przykład, nie wiem, kutasa narysować. Nie no, nie mam takiego skilla. No, ale denerwuje mnie i strasznie mnie ryje banie takie osoby, które mówią, no dla mnie pieniądze nie są najważniejsze. To, że zarabiam dużo pieniędzy i w sumie to już nic więcej nie muszę kupować, to jest szczegół, ale pieniądze nie są ważne. No. I to jest mój problem. Że nie wiem dlaczego, to strasznie sztuczne się to wydaje, o tak, o dokładnie. Ja sobie właśnie o tym myślę cały czas, w sensie tym bardziej po tym jak to oglądałem, bo jest sobie ziomuś, jeździ sobie samochodem chyba za 500 tysięcy, cały czas mówi, że praca i w ogóle dużo zarabia, ludzie się go pytają, gdzie pracuje, tak jakby bejtuje takie pytania, typu gdzie pracuje i później mówi, nie, ja nie odpowiadam na takie pytania, bo nie warto. No i to jest straszne jak dla mnie, nie wiem, w sensie, że dużo osób na YouTubie jest fałszywych, to może dlatego oni się dobrze tam będą odnajdywać i w ogóle. No fuck, ale się wrąbał ten czemuś. Ale no jakby wasz znajomy podjechał na przykład autem za 400 tysięcy i mówi, no ale mam super robotę i zapytaliście się go, co to za praca? I on by zaczął wam odpowiadać, a nieważne, to nie jest ważne, ważne, że nie interesuj się w sumie. I nagle mówi, ale mam fajny samochód i dużo zarabiam. Tak jakby, pomimo tego, że odpycha was od tego, że się o to pytacie, to tak jakby ciągnie w tą stronę. Mam takiego kolegę, który tak samo robił, bo cały czas mówił, że jedna dziewczyna jest ładna. Czekajcie, bo myślę, czy on to usłyszy. Dobra, nawet jak usłyszy, to w sumie to nikt nie wie, kto to jest. Można się domyśleć, no ale właśnie, że mówi, że ale ona jest ładna, się pytam, to czemu do niej nie zarywasz? A, bo my tylko przyjaciele. I nagle takie, aha, okej. Coś tam gadamy i nagle przerywa rozmowę i no, ale ta dziewczyna jest ładna. No i właśnie to jest taki sam sposób, tylko z hajsem. Ja się go znowu pytam, to dlaczego do niej nie zarywasz?
No, bo nie, my jesteśmy przyjaciółmi, ale ona jest ładna. No nie, my tylko przyjaciółmi jesteśmy. No i to właśnie jest taka sama rozmowa, tak samo to działa. I jak dla mnie to po prostu oni są strasznie fałszywymi osobami, pomimo tego, że zwracają uwagę innym, że są fałszywi. No i nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. Tym bardziej w sumie nie powinienem ich oceniać, dlatego że oni kreują swoją jakąś tam wizję jakichś tam osób, nagrywając tylko, bo ja na przykład na początku sobie popatrzyłem, wow, cały czas jak jeździ samochodem, to ma tam jakąś serię, że jeździ i cały czas ma jakieś ładne dziewczyny, tak sobie myślę, kurde, ciekawe, skąd on ma cały czas ładne dziewczyny do tego, ale później się okazało, że po prostu pisał na Instagramie do nich, czy nie chciałyby po prostu wziąć udział w takim odcinku. Więc to troszeczkę zmienia, więc może ja też ich źle oceniam, no ale taki mój pierwszy rzut oka, jak popatrzyłem chwilę na te ich kanały, to właśnie coś takiego widać i mi się to strasznie nie podoba, denerwuje mnie to po prostu, że zwracają uwagę na coś, jak to było w piosence Wojtka Sokoła, chyba on się tak nazywał. Nie pamiętam w sumie, co to była za piosenka, ale było coś w stylu jak można pierdolić o celu, żyjąc z Excela, czy coś takiego. W sensie, że chodziło o to, że są ludzie, którzy pójdą pracować do korpo, robiąc jakieś tam wykresy i w ogóle, i będą mówili ludziom o tym, żeby szukali celu w życiu, pomimo tego, że oni mają taki swój jakby, ja to tak przynajmniej zinterpretowałem, taki swój cel, że ich celem była dobra praca, znaleźli dobrą pracę i robią wykresy, tabelki i w ogóle. I dobrze zarabiają i mówią innym ludziom, że no wzięliby się za siebie, też by poszukali celu tak jak oni i w ogóle, pomimo tego, że oni tak naprawdę nie mają celu, tylko sobie tak sami wmówili, że oni chcieliby takie coś robić i pomimo tego, że tak naprawdę nie są szczęśliwi. Ale w ogóle namieszałem chyba Kraken, ale to będzie boskie, to bije 127 obrażeń, gdzie moje poprzednie jojo ogniste biło chyba z 80, lol, dobrze, że tutaj przyszedłem, to będę miał teraz już kozackie itemy. Będę musiał sobie ogarnąć w ogóle jojo baga. Ale to spoko, tym się zaraz zajmiemy. Oh fuck. Dobra, mamy tutaj tego ducha. W ogóle to ja ektoplazma tak śmiesznie dosyć dropi. Nie wiem, czy ona dropi po prostu z jakichś tam mobów, czy jest jakaś tam losowa szansa na to, że wypadnie. Okej. Dobra, mamy trochę ektoplazmy, mam nadzieję, że mnie nie zabije nic. Ej, to też jest kozackie, tak mi przynajmniej wydaje. To bije 78 obrażeń i samo w sobie nie jest mocne, ale jeżeli to bije przez ileś tam sekund... Fuck. To mogło w każdej chwili we mnie strzelić. Dobra, szybko wracamy do bazy. I teraz zajmiemy się zrobieniem sobie jojo coś tam. Zaraz wam pokażę po prostu takie spoko akcesorium. Tylko, nie wiem, potrzebujemy chyba na to... Gdzieś powinienem mieć taki temek, który mi pokaże, co powinienem... Och, okej, dobra, chyba to może być. I teraz tak, potrzebujemy na pewno troszeczkę nici do tego. Wrzućmy to sobie tutaj.
Ta rękawice do jojo i nici. Mam nadzieję, że mam takie rękawice. Zaraz sobie ogarnę. Bo je pewnie można kupić. Okej, dobra, to są rękawice do jojo. To jeszcze potrzebujemy zrobić z... Gdzie jest pajęczyna? Z pajęczyny nici. To będziemy potrzebowali do tego jakiś taki specjalny stół do zrobienia, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale tego akurat nie jestem pewien. Dobra, zacznijmy może od tego. Z czego to się, co się z tego można zrobić? Można zrobić od razu w tym. I to się robi w krosno. Krosno się robi, nie mam pojęcia z czego. Aha, dobra, tutaj mam od razu, ja to gdzieś zebrałem. Wiem, widziałem właśnie, że to można zebrać i zrobić. Okej, dobra, mamy jojo baga. Zamieńmy sobie to może za tą tarczę. Ta tarcza daje mi 2 defa, no to nieźle. To daje nam plus 3 punkty obrażeń. I teraz jak to działa? Nie wiem, może sobie lecimy jeszcze raz w tamtą stronę albo na dół. Ciężko mi właśnie powiedzieć. Dobra, nie wiem, lećmy sobie może w tą stronę. W dżungli na pewno będą jakieś mobki. Tutaj mam to jojo, ja wam zaraz pokażę, jak to działa. Tylko że potrzebujemy właśnie bić jakiegoś mobka, żeby to dało jakiś efekt. Mam nadzieję, że nie namieszałem za bardzo. Jeżeli namieszałem, to przepraszam z tym mówieniem, bo po prostu mówiłem tak na świeżo, z takimi emocjami i w ogóle. Właśnie, widzicie, to działa tak o i teraz się kręcą wokół nas takie trzy joja, które też biją. I to jest kozackie. No mi się przynajmniej wydaje. I największym plusem jest tego to, że teraz to jojo może się kręcić cały czas, bo normalnie jeżeli nie mamy tego jojo baga, tak to się chyba nazywało, to jojo nam znika od razu. Praktycznie, dobra, nie od razu, ale się chwilę kręci i później nam znika. Teraz możemy sobie cały czas trzymać, tylko znikają nam te takie dookoła nas chyba. Zaraz zobaczymy, w sumie zejdziemy sobie na dół. I to jest chyba następnym bossem w ogóle jest już okultysta do pokonania. Wiem, że jeszcze nie mam dużej ilości itemków. Tytanowa rękawica, no mogę sobie jeszcze zbić niby skrzynki, Pumpkin Moona i w ogóle. Mam nadzieję, że wystarczy mi ektoplazmy, jak nie, to jeszcze poza odcinkiem pójdę oczywiście pofarmić. Okej, dobra, mamy drugą skorupę żółwia, jeszcze jedna nam, jeszcze, no jedną i nam brakuje, tak? Tak, może akurat z tego nam wydropi, ale to by był farcik. Nie no, nie wydropiło nam. Dobra, lecimy sobie właśnie dalej. Poszukać po prostu żółwi albo coś, no nie wiem, po prostu sobie tutaj pobiegać, nie mamy nic lepszego do roboty, bo w następnym odcinku już chciałbym jednak bić chyba Pumpkin Moona, ale do tego potrzebuję posadzić dynię, co nie jest jakimś super mega skomplikowanym i ciężkim zadaniem. Oprócz tego, co jeszcze muszę zrobić. Zbroję chyba mam git, fajnie by było sobie strzały nafarmić, ale to też sobie pójdę pofarmić na odcinku, poza odcinkiem znaczy się. Dobra, i tutaj miałem sobie przejść jakoś tutaj bokiem. Z tamtego... Tutaj coś dropi ciekawego, czy tak nie za bardzo? Fioletowy, przeciwwaga, rzuca przeciwwagę po trafieniu przeciwnika przy pomocy...
Jojo, czy tamto, co miałem, działało tak samo? Czekajcie, idziemy sobie zobaczyć, jak to działa. Ej, to jojo chyba teraz lata o wiele szybciej, czekajcie, wezmę to sobie ściągnę. Nie, dobra, ono po prostu cały czas tak latało. Czy teraz będę miał więcej takich tych wokół siebie latających, czy mi się po prostu wydaje? Nie wiem, kupiłem to sobie, to raczej dużo golda nie kosztowało, więc dużo strat nie będę. Potrzebuję dużej ilości mobków, może akurat sobie pójdę na tą arenkę, nie no dobra, nie będę tam szedł za daleko. Dobra, możemy sobie pójść w ogóle do bazy. Od razu się zająć tymi dyniami, żeby sobie posadzić tutaj gdzieś. Ja się kupuję u tej typiary z zielonymi włosami. Tak, dokładnie. Czekajcie, gdzie to jest? Okej, dobra, tutaj to jest. Posadzimy sobie 6, mam nadzieję, że wystarczy. To mogę sobie w ogóle z tej strony posadzić. Jeszcze możemy od tego NPC-ta coś tam. Jakby to wam pokazać, zaraz wam pokażę, co możemy zrobić. Możemy sobie tutaj pójść do niego. Wow. Wow, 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 wow. Ej, tego się nie spodziewałem, że po hard modzie tutaj pojawia się tyle itemków. Myślałem, że cały czas to jest tak mniej więcej w miarę porówno, ale tutaj jest tego strasznie dużo teraz. Czy coś tutaj jest takiego? O, dobra, to jest kozak zbroja, tak mi się przynajmniej wydaje. Możemy to sobie zebrać i zobaczyć, jak to będzie wyglądać, tylko muszę sobie kupić to. I chyba to. I teraz tak, kładziemy to sobie na przykład tutaj. Wydaje mi się, że to jest git miejsce. I do tego właśnie kładziemy sobie takie coś i teraz musimy bronić tego kryształu. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał przez to za długo. Albo po prostu najwyżej szybko dam im to zniszczyć. No i zdobywamy sobie jakieś tam kryształy, za które możemy później kupować różne rzeczy. Raczej długo i tak tego nie wytrzymam, bo nie jestem przygotowany na tą walkę. Ja tu po prostu będę sobie jojem bił, bo i tak nie chcę, żeby to długo trwało. Tym bardziej, że przywołanie ponowne tego wcale nie jest drogie. Chcę po prostu wam pokazać, co możemy z tego zrobić i w ogóle jakie itemy skraftować. Wydaje mi się, że za pierwszą falę przynajmniej zdobędę jakiś medal czy coś. O nie, wschodzi krwawy księżyc. On nam raczej i tak niczym tutaj nie będzie przeszkadzał. No, więc sobie tutaj na razie farmimy. Wyrzuciłem sobie jakiś itemek z ekwipunku, nie pamiętam jaki dokładnie. Czy on dużo mi zmienia? A, skrzydła, no to nie za bardzo. No to git. Mogę sobie tutaj siedzieć, tylko później nie będę mógł latać. Dobra, teraz czekamy na następną falę, mamy chwilę przerwy. Nie będę sobie nigdzie szedł, bo to nie ma po co. Chyba. O fuck.
Pojawiły się jakieś takie bombardujące te takie stworzenia. To mnie tam troszeczkę zabolało. W ogóle ten kryształ się i tak leczy, więc spoko. W ogóle mam mało zdrowia. Tutaj jest już troszeczkę HP straciło, to się leczy? Nie, to się nie leczy. Myślałem, że to się leczy. Możemy sobie szybko zamienić skrzydła za jakiś itemek, na przykład za to. O nie, co to są za gówniaki? Najgorzej. W ogóle z tych itemów, z tych mobów nic nie dropi, za wyjątkiem hajsu. Wow, ale dupło. Dobrze, że we mnie, a nie w ten portal. Zaraz umrę i będzie pograne. Nie wiem, czy jeżeli umrę, to się to po prostu przerywa, czy muszą to zniszczyć, żeby to się przerwało. Mam nadzieję, że wystarczy, że umrę. I po prostu oni znikną. Okej, umarłem, czyli wystarczy, że to zniszczą, dobra. W sensie, że muszą to zniszczyć po prostu, dobra. Nie udało nam się, trudno. Później przychodzi jakiś tam mocny mobek czy coś, nie pamiętam, co on daje. Z itemków, które nam wydropiły, co nam takiego wydropiło? Czy tutaj są jeszcze jakieś mobki, czy po prostu to znikło i nie ma? Znikło i nie ma, okej. Tak jakby zły sen. Ej, ale to kozacko działa, że to się kręci wokół, lol, z tego się nie spodziewałem, że takie coś w ogóle jest. Myślałem, że tam to po prostu sobie lata wokół, a nie... Ej, kozackie. Dobra, więc jeżeli zginiemy, to tracimy całą naszą manę, więc nie pokażę wam jednak, o co z tym chodzi. Myślałem, że jak zginiemy, to nie tracimy tego. Miałem te punkty, ale straciłem je. Nie mam pojęcia, z jakiego powodu. I mnie troszeczkę lipa. W następnym odcinku się tym jeszcze raz zajmiemy, albo poza odcinkiem ja to zbiję, tak, nie wiem, spróbuję chociaż mocno to zbić jakoś czy coś, żeby pozyskać medale, żebyśmy mogli sobie kupić u tego szynkarza jakieś tam itemki. Gdzie jest ten szynkarz? On w ogóle... A dobra, myślałem, że umiera po prostu po tym evencie. Ile kosztuje takie jedno przywołanie? 4 golda to wcale nie jest dużo. I właśnie sobie będziemy zbierali na przywołania, bo może są lepsze od tego, co myślałem. Tutaj w ogóle są akcesoria na przywoływacza, więc wydaje mi się, że tutaj właśnie są te itemy na przywoływacza dosyć dobre. No i chyba to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W następnym odcinku właśnie będziemy sobie ogarniali ekwipunek na przywołacza, ja sobie ogarnę tylko nawiki. Czy lepiej ogarnąć sobie z tego ekwipunek teraz, czy po prostu bić Pumpkin Moona i dopiero z Pumpkin Moona sobie ogarnąć ten ekwipunek? W sensie, że z Pumpkin Moona dropi nam tylko zbroja. W sensie, że dropi nam drewno, z którego możemy sobie skraftować zbroję, więc jak coś, to tylko zbroję będziemy sobie, najwyżej sobie dorobimy, jeżeli sobie teraz już skraftujemy ekwipunek z tych przywołań. Tylko że wydaje mi się, że tutaj trzeba będzie jednak się troszeczkę w to pobawić i troszeczkę długo poprzywoływać i w ogóle, no ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. No i cześć.